Z Olszówki, zespół Olszowianie, założony rok temu z inicjatywy pani dyrektor. Pod koniec lata będziemy mieć 50-lecie starego zespołu, na który serdecznie zapraszam waszą eminencję. Przy okazji będzie chrzest nowego Olszówka. Piękno, malowniczo miejscowość z bogatą tradycją. Akt notarialny akurat podpisał król Władysław Jagiełło. Do Olszówki przyjeżdżał nasz kochany papież, za księdza oczywiście Jan Paweł II, założył tam oazę, no ale myślę, że więcej rzeczy o Olszówce to się dowiecie, jak przyjedziecie. Jeszcze raz serdecznie zapraszam, no i mile posłuchajcie, jako to nasze dzieciska tańcą, nie tańcą, a śpiewają i grają. Bóg zapłać.
Bardzo pięknie się prezentujecie. Tak jak i cała Olszówka z Turbaczem, z Starymi Wierchami, z naszym kościołem.